Technik nawigator morski to osoba, bez której żaden statek nie może opuścić portu. W dzisiejszej komputeryzacji nawigacji jest on niezbędny podczas każdego rejsu. Technik nawigator morski określa zasady manewrowania statkiem oraz obsługuje urządzenia pokładowe, takie jak radary nawigacyjne, sprzęt ratunkowy oraz urządzenia łączności radiotelekomunikacyjnej. Odpowiedzialny jest on również za przygotowanie oraz przebieg podróży morskiej, od jej początku poprzez realizację procesów załadunkowych i ostatecznie po szczęśliwe zacumowanie w porcie. Może on również brać udział w akcjach ratunkowych i ratowniczych na morzu, jak również samodzielnie pilotować statkiem, o ile ma do tego odpowiednie uprawnienia. Tak więc, jak widzimy, jest to zawód niezwykle odpowiedzialny, bowiem każdy nierozważny manewr może doprowadzić do utraty części lub całości załadowanego towaru, a co gorsza, do zatonięcia jednostki. Technik nawigator morski powinien być osobą przede wszystkim odporną na stres, opanowaną i wytrzymałą fizycznie. Istotne są również samodyscyplina, intuicja techniczna, refleks i cierpliwość. Technik nawigator morski ma jedną kwalifikację zawodową – pełnienie wachty morskiej i portowej. Aby ją uzyskać, trzeba ukończyć czteroletnie technikum lub dwuletnią szkołę policealną. Do uzyskania tej kwalifikacji nie można skończyć żadnych kursów zawodowych. Dalszą naukę można kontynuować w szkołach wyższych na kierunkach technicznych morskich. Technik nawigator morski może pracować na statkach morskich, pasażerskich, handlowych i rybackich różnych armatorów, jednostkach pływających, portowych oraz ratunkowych, w służbach technicznych różnych armatorów, w zakładach produkujących i remontujących urządzenia okrętowe i ostatecznie na okrętach Marynarki Wojennej Rzeczpospolitej. A teraz przyjrzyjmy się bliżej pracy profesjonalnego technika nawigatora morskiego.
Pochodzę z południa Polski, 600 km od morza, ale kiedyś czytałem książki marynistyczne i postanowiłem, że zostanę marynarzem. Generalnie wszyscy oficerowie, czy kapitan, czy starszy oficer, czy ten oficer wachtowy, jak teraz się nazywa, są nawigatorami, czyli prowadzą statek. No, dla nich zadaniem jest tego, żeby nawigatora jest nie tyle określać pozycję statku, gdzie się znajduje, tylko przeprowadzić statek z jednego miejsca do drugiego, bezpiecznie oczywiście. Musi wytrzymać rozłąkę, nie? Czy na pewno z rodziną, czy musi sobie z tym poradzić, z jakimś tam, nie wiem, na pewno ze stresem musi sobie doskonale radzić, bo to jest praca wbrew pozorom bardzo stresująca. To nawigator z narzędzi podstawowych, jakich korzysta, to są uszy i oczy. Czyli przede wszystkim musi widzieć, co się dzieje i uszy, a wszystkie inne urządzenia, takie jak radar, radiostacja, mapy elektroniczne, echosondy, AIS-y, czyli odbiorniki informujące o pozycji statku swoich i innych, tylko służą mu pomocą. On to wszystko ma jakby wszystko odczytać, wszystkie dane i zrobić z nich pożytek. Cały dzień jest w ogóle podzielony na wachty, to znaczy jest 6 wacht w ciągu dnia. Każdy z nawigatorów pracuje 4 godziny na wachcie, 8 godzin odpoczywa i znowu 4 godziny przychodzi na wachtę. Także to już od razu pora dnia jakby zaczyna od tego. No, ja zaczynam swoją pracę, bo ja mam wachtę od godziny 8 do 12 od śniadania. <laughs> Przeważnie wszyscy zaczynają od kawy, szczególnie ci, którzy zaczynają pracę w nocy. Nie? Czyli musi przyjść na mostek, zorientować się, czy wszystko jest dobrze, czyli przekazujący mu pokazuje. Pomimo tego, że on mówi, że jest wszystko ok, że jesteśmy na dobrej drodze, jego obowiązkiem jest sprawdzić, czy to jest praktycznie. To nie jest jakaś żadna złośliwość, to jest po prostu, żeby nie wpaść w rutynę. No i po zdaniu tej wachty rozpoczyna nawigację, to znaczy sprawdza, czy płyniemy odpowiednim kursem, czy urządzenia wszystkie sprawnie działają, czy są zapalone światła w nocy szczególnie, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Bardzo lubię być nawigatorem. Trzeba być wyszkolonym medycznie, pożarowo, być ratownikiem, także tych funkcji jest bardzo dużo. A poza tym też, ja mówię, to jest też ciekawość świata, szczególnie dla młodych ludzi na początku, bo wtedy, kiedy ja zaczynałem pracę, to jedynym sposobem właśnie poznania świata to było, może nie jedynym, ale takim, nazwijmy to najprostszym, było zostać marynarzem i zacząć pływać na statkach. Nie trzeba było wiz, nie trzeba było paszportów i była szansa wypłynięcia. Teraz już jest trochę łatwiej, no ale z drugiej strony fajnie jest, jak się ma pływa, zwiedza się kraje, widzi się piękne widoki i jeszcze za to płacą.